Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gramy na Wynos. Tym razem mamy dla was trzy gry, jedną większą, pozostałe dwie trochę mniejsze. No ale dobra, zacznijmy sobie w każdym razie od właśnie tej większej, czyli Subway Surfers. Tutaj dość zgrabnie sobie przechodzimy z menu od razu do rozgrywki. No i dlaczego jest to gra mniejsza, znaczy większa? Właśnie widać, że to jest taka gra mobilna z gatunku tych bardziej nastawionych tu też na stylistykę, na jakieś różne rzeczy, które można sobie odblokowywać. A podstawowa rozgrywka polega na tym właśnie, co widzicie, czyli tutaj przesuwamy sobie naszego bohatera, on sam biegnie oczywiście, porusza się do przodu coraz szybciej wraz z upływem czasu i przesuwamy go sobie w prawo, w lewo, pomiędzy tymi poszczególnymi ścieżkami, możemy też skakać, możemy się turlać pod przeszkodami i zbieramy sobie też, wow, dobra, tutaj pociąg nadjechał niespodziewanie z tej strony, ale od razu możemy sobie zacząć tak naprawdę od nowa. No i zbieramy sobie tu też oczywiście różne jakieś upgrade'y, które możemy sobie też rozwijać w menu głównym naszego bohatera, co wam pokażę później. No ale widać tak naprawdę, że to jest strasznie fajna właśnie pod względem też dopracowania gra. Tutaj jest bardzo fajna oprawa zarówno muzyczna, jak i graficzna. To zresztą możecie sobie tak naprawdę ocenić sami. No i ja teraz na przykład mam magnes, który przyciąga do mnie te wszystkie monety. No bo tutaj naszym celem tak naprawdę największym jest właśnie zebranie monet. Nie ma tutaj takiego, przynajmniej ja nie zauważyłem, żeby był tutaj taki podział na misje. Mamy po prostu, kiedy rozpoczynamy grę, to mamy taką w miarę losowo wygenerowaną tą mapę i ona się raczej nigdy nie kończy. Znaczy ja tutaj doszedłem też dość daleko, tak jakby grając raz, gramy coraz szybciej, biegniemy coraz szybciej, jest coraz więcej przeszkód, ale nie ma tutaj końca, tylko po prostu naszymi zadaniami są takie poszczególne <laughs> tak jakby questy, które mamy w menu głównym. Na przykład mamy do zdobycia tam ileś monet, mamy do zdobycia ileś tam super butów i to wykonujemy w tych kolejnych naszych po prostu rozegraniach gry, więc nie ma tutaj kolejnych jakichś poziomów, tylko jest właśnie taka mapka, ale gra się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie i dużo rzeczy się tutaj można spodziewać. No i w tym momencie jest jetpack, którego mam nawet ulepszonego, bo zauważyłem, że on tutaj jest bardzo dobrym źródłem pieniędzy, które sobie wydajemy właśnie na te wszystkie poszczególne ulepszenia później już w menu głównym. No i możemy je też kupować oczywiście za prawdziwą kasę, no to nie ma się co dziwić, bo gra jest darmowa. No i jeszcze goni nas taki gość właśnie, który naszego Bogu ducha winnego graficiarza chce dorwać za wszelką cenę, ale on nie stanowi raczej zwykle większego zagrożenia niż te nadjeżdżające na nas pociągi. Dobra, zginęliśmy sobie, najwyższy czas, bo warto by było jeszcze odwiedzić menu na koniec. Tutaj właśnie w ogóle fajnie ta gra jest zrobiona, jeżeli chodzi o taki takie jakby poczucie tego, że coś tutaj jest w ogóle robione przez twórców. Mamy takie różne zadania dzienne. Ja na przykład w tym momencie mam zebrać 4 litery, które są gdzieś tam porozrzucane po mapie i to zadanie trwa jeszcze przez 13 godzin. No i mamy też te podstawowe misje właśnie, które musimy zaliczyć, żeby przejść do takiego następnego pakietu, czyli pozbierać jakieś różne rzeczy. Za to w sklepie oprócz kupowania po prostu różnych przedmiotów można też sobie na przykład ominąć te misje. Jeżeli ktoś nie chce robić danego zadania, no to może sobie to wszystko ominąć, zupgrade'ować te poszczególne boosty, które zbieramy podczas trwania misji i kupić sobie jakieś dodatki. Na przykład tutaj jest taka deska, która nam pozwala przeżyć jakieś jedno zderzenie na przykład z pociągiem i wtedy przechodzimy już z powrotem na nogi. I są poszczególne też postacie do odblokowywania i menu sklepu. I dużo różnych opcji, za pomocą których można też zdobyć kasę, na przykład oglądać jakieś tam wideo sponsorowane, czy nie wiem, zalajkować firmę tworzącą tę grę na Facebooku. No i generalnie jest bardzo fajna, tak jak mówiłem, zarówno wizualnie, jak i właśnie jeżeli chodzi o rozgrywkę, dość wciągająca, ale przejdźmy sobie jeszcze do innych gier. No i okej, kolejna produkcja nazywa się Bridge the Wall. Jest ona bardzo powiązana zarówno z mostami, jak i ze ścianami, jak można się domyśleć. No i jak widzicie, jest to zupełnie inny, prawda, stopień złożoności niż poprzednia gra, którą wam pokazywałem, ale ma też ona swój urok. Jeżeli kojarzycie na przykład Elastomanię, to tutaj skojarzenia są bardzo na miejscu, ponieważ oprawa wizualna jest podobna. No i jeżeli chodzi o rozgrywkę, to właśnie chodzi tutaj o to, że nasz ten pojazd porusza się samoczynnie w prawo cały czas, a my musimy łączyć poszczególne ściany, po których on jeździ właśnie mostem, klikając dokładnie na róg kolejnych ścian, w dowolnej oczywiście kolejności, no ale wiadomo, że lepiej, prawda, najpierw nacisnąć w tą, która się szybciej pojawia. No i gra tutaj przedstawia takie dość pokrętne wyzwanie, bo wiele osób pisało, że może ona jest jakoś zabagowana, a może nie. Mi jest trudno powiedzieć, ale wydaje mi się, że to jest po prostu kwestia precyzji, bo te punkty, te rogi, w które musimy wcisnąć palcem tych poszczególnych ścian, są bardzo precyzyjnie właśnie rozstawione. Myślę, że tutaj tak naprawdę pomyłka o kilka milimetrów nas bardzo dużo kosztuje, a z drugiej strony w menu też odniosłem wrażenie, że czasem ten tytuł za bardzo nie odczytuje naszych dotyków ekranu palcem, więc tak naprawdę trudno powiedzieć, czego to jest kwestia. Może po troszkę obu tak naprawdę tych rzeczy. No ale w jakiś sposób ta gra wciąga. Myślę, że ona tym swoim troszeczkę frustrującym sposobem rozgrywki też mi dała taki bodziec, żeby tam nabijać kolejne wyniki. Mam tam nawet dość sensowny high score, a później już naprawdę nie dość, że pojazd porusza się coraz szybciej, to przerwy są coraz większe, więc czasem już zajmują prawie cały ekran i gra tutaj naprawdę potrafi z nas bardzo dużo wyciągnąć pokładów energii.
No chyba najlepszą taktyką jest tutaj takie wciskanie po kilka razy w okolicach tego rogu, żeby jakoś się przedostać dalej. No ale dobra, nie ma co tutaj dużo pokazywać. Tak to wygląda, również oczywiście za darmo, więc można sobie sprawdzić, jeżeli ktoś chce. Przejdźmy sobie do ostatniej produkcji. Oto i kolejna gra, nazywa się Basketball Mania i jest to właściwie taka gra w grze, bo mamy tutaj symulator takiego arcade'a właśnie jakby z automatów, gdzie mamy wrzucanie piłki do kosza, no po prostu do kosza. I no, widzicie, tutaj jest taki dość ciekawy nawet klimat, tam w tle są jakieś automaty w ogóle, Dragon's Lair i takie tam inne. I to jest właśnie pierwsza mapka, tutaj mapy się różnią poszczególnymi jakimiś efektami wizualnymi i też przy okazji dźwiękiem, ale jeżeli chodzi o rozgrywkę, to cały czas mamy to samo. Wrzucamy sobie piłkę do kosza, w tym momencie to wygląda banalnie prosto, ale za każdym kolejnym etapem kosz zaczyna się przesuwać na lewo i prawo, również coraz szybciej, więc jest tak naprawdę coraz trudniej. No i musimy zdobyć w każdym z tych poszczególnych etapów jakiś wynik. Oczywiście one się tutaj kumulują, więc ja w tym momencie zdobyłem 50, w następnym muszę zdobyć 65, więc tak naprawdę muszę w tym etapie konkretnym zdobyć tylko 15 punktów, no bo już sobie tak jakby skumulowałem to 50. I co? No i właśnie kosz zaczyna się przesuwać, więc trzeba tu też przy okazji sobie jakoś, nie wiem, wyliczyć, w które dokładnie miejsce rzucamy naszą piłkę. No a podstawowym takim ruchem jest jakieś, nie wiem, wyćwiczenie sobie takiego pociągłego ruchu palcem, który dokładnie będzie trafiał w siatkę. Za taki idealny rzut dostajemy 3 punkty, a za taki, gdzie tam piłka się jakoś odbija od obręczy, no to dostajemy 2. I też za każdy właśnie wygrany kolejny etap dostajemy bilety, czyli też taki ukłon w stronę klasycznej formy automatów. Za te bilety sobie odblokowywujemy kolejne etapy. Ja mogę wam na przykład pokazać tam, że sobie odblokowałem etap Halloween. Tu w ogóle są jakieś czarne piłki z takim logiem przypominającym Spidermana. No i tak naprawdę gra polega na tym samym, nawet etapy się prezentują tak samo, myślę, jeżeli chodzi o poziom trudności. A oprócz tego za bilety możemy sobie też kupować na przykład jakieś koszulki. To jest taki bezsens, że tam mamy w menu takie jakby półki, nasza kolekcja różnych gadżetów, które sobie zakupiliśmy tam za te wszystkie nasze bilety i możemy sobie to pooglądać i pokupywać kolejne rzeczy. Ja mam w tym momencie białą koszulkę polo, znaczy ona się tak nazywa, no koszulka polo to nie jest. I możemy sobie kupować, no. To jest taki bajer.
No i generalnie też gra może nawet dość wciągnąć, jak już się zaczynają te trudniejsze etapy, to tutaj faktycznie coraz więcej tak jakby refleksu jest od nas też wymagane i takiego zautomatyzowanego grania. No i jest dość ciekawie zrobiona, fajny też taki klimat właśnie automatowy tutaj jest, jak ktoś już nie zna w pobliżu żadnych arcade'ów właśnie z koszykówką, to może sobie zagrać w grę, która ma w sobie właśnie taką grę. No to jest meta gra i tak właśnie się prezentuje Basketball Mania i to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek Gramy na Wynos. Ja Was zapraszam serdecznie na następną odsłonę i dziękuję Wam za uwagę, jeżeli chodzi właśnie o tą. Na razie, trzymajcie się.